Siemanko moi drodzy, Z... zdobyłem redstone. Tak, zdobyłem redstone. Szukałem go od dawna i w końcu zdobyłem. Bo dokopałem się aż do bedrocka, więc zacząłem kopać. Więc zacząłem kopać w bok, y, trochę nad bedrockiem i dokopałem się do redstone'u. Jak pewnie pamiętacie albo nie, y, wykopałem na odcinku jedenaście rud żelaza, więc z tego wykraftowałem już żelazo i pytacie się jak. Otóż z tego całego kobla yy, robiłem piecyk i tam przepaliłem, bo miałem sporo węgla. Więc my już lecimy to wykopać. A wy w tym czasie możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję, tak jak widzicie na ekranie. Tam jest bedrock, a tutaj idziemy, idziemy, idziemy i redstone. Czekajcie, bo miejsca w ekwipunku nie mam. Dobra, i mówiłem wam, że mam spore plany. Otóż pierwszy plan mogę zacząć w tym odcinku. Więc zrobimy dziś tajne przejście. Tak, tajne przejście, bo mam pomysł na tajną bazę pod ziemią. Tylko potrzeb-, tylko ono będzie na dwa zabezpieczenia. Zamek szyfrowy i, yy, i yy, tajne przejście z tłokami. To idziemy do craftingu. A, poczekajcie chwilę, zapomniałem o jednym. Slimy mi są potrzebne, bo te tłoki to muszą być lepkie tłoki, a nie zwykłe, no tak, więc zaraz postaram się skombinować yy, Slime bole. Cztery slime bole mi są potrzebne, a wy subskrybujcie i lajkujcie w tym czasie. No, więc widzimy się za chwilę. Dla was to będzie chwila, dla mnie dziesięć minut, piętnaście. Na szczęście te małe nie biją. O, tak. Dobra, mam sześć. To mi starczy. Najpierw robimy tłok. Tak, muszę mapę wyrzucić. Dwa, trzy, cztery. To tak. Raz, dwa, trzy. Tutaj to zrobię. Wyjdź. Dobra, moi drodzy. Y, muszę zrobić tak. Wyjdź. Nawet mamy nie słyszę, że żyjesz. Cicho. Dobra, moi drodzy, ja idę szukać ym, więcej redstone'a, a wy w tym czasie subskrybujcie i like. Y, kopałem trochę i znalazłem więcej redstone'a i ogółem wieśniak mi się tu zespawnił. A my lecimy już po ten redstone.
Ile mam? dwadzieścia osiem. A to wystarczy. A jak się robi lity blok?
Lity blok to po prostu jakiś blok.
A, dobra. To tak.
Ale radzę ci robić to nie z żwiru,
A z czego?
bo ten na przykład z cobblestone'a.
A z czego?
No bo ten blok ma grawitację i przez to.
To zrobię z drewna.
Ale masz mało drewna, więc możesz cobblestone'a.
Dobra, ale jutro. No elo. Biegniemy. Dobra. I robimy, dobra. A, jeszcze przycisk sobie skraftuję, bo jest potrzebny. Przycisk. Przycisk, przycisk, przycisk. To tak. Co?
Drewnianki.
Mówiłem, że mam cię nie słyszeć. Dobra, to tak. Um, to tak. Przycisk na ścianie.
Czyli... Szymon, y, dwa bloki od sąsiedniej ściany, czyli tu czy tu?
Tu.
A, y, to tak.
Ale to musi być y, z tej strony?
No z tej samej, co robiłem tam dziurę. Jak nie będzie, to tego przesunę. Dobra. To tak. Y, y, muszę też te schodki zniszczyć. Nie, nie musiałem ich niszczyć. Poczekaj. Niestety przyciski nie wypadają, nie?
Hmm. To tylko... On tam powinien być. Jest.
Dobra. Tu. Tu. I teraz...
A nie? Poczekaj. Tak. Tych schodków nie może być. Jest tutaj przycisk, to powinno iść tu. Nie?
No?
A nie idzie.
Idzie.
Patrz, nie łączy się.
On się łączy.
No łączy się. Nie może być tego.
On się łączy.
No wiem, ale tych schodków nie może być i teraz.
Może być.
Nie, nie łączy się, widzisz.
Łączy się z tamtym przyciskiem.
No nie.
Y, wiesz, jak możesz to sprawdzić?
He.
Poprowadź na redstone do domku, nie? Y, I naciśniesz, przy, i naciśniesz przycisk i jeżeli się tam zapali, no to będziesz musiał zniszczyć drzwi.
Dobra.
No i się zapaliło.
Dobra. Działa. Coś mojego działa. To tak.
Co robisz?
Gram.
Dlaczego?
Bo pozwoliłaś.
Pozbierałeś ubrania? Ogarnęłeś trochę? Wszystko? No. Sprzątaj tu trochę, ogarnąć. Już bajzel cały. Ogarnął tu bajzel trochę.
Teraz.
Ubrania tu trochę pozbierać.
Tak, dobra jest.
No.
Problem zamówił takiego
Nie wiem, zobaczymy.
Przycisku.
Poprzątaj ubrania, obliczenie. Wszystko leży na wierzchu. Brudne rzeczy. Rozwalane. Książki może poukładać, czy trzeba. Dobrze, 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 a jest bajzel. Dobrze, dobrze, dobrze. To nie jest dobrze. Jest bajzel. No co po ziemi ciągniesz ją?
No bo...
No bo? Co no bo? Podłogę wcierasz?
Nie.
No.
Co jest? Dlaczego tu przycisku nie mogę umieścić?
Nie wiem.
Dobra.
A win... A...
Przez to? By tego nie było. No, nie mogę.
A sprawdź obok. Ale nie masz wyk...
Obok też nie.
A podskocz i tam połóż.
Nie mogę.
Nie wiem.
Dobra. Może zadziała. Dobra. Nie, poczekaj. Czym się niszczy lepkie tłoki?
Kilofem.
To musi być tak. Teraz czerwona pochodnia. Czy mogę ją skraftować? Czekaj.
A ty potrzebujesz.
Red torch. Dlaczego i jeden nie działa? Czekaj, to pos... Przyciągnę. Dobra. I teraz jak nacisnę. Au. Działa.
Nie.
Dobra, skoro w tym miejscu.
E, Według mnie lepiej by to działało z dźwignią.
Ale z dźwignią nie będzie tajny, bo jak przejdę, to nie będę mógł wyłączyć przejścia.
Będziesz mógł.
No ale lepiej z przyciskiem. To teraz dobud...
Marcin, łatwiej by było.
Dobra. Y, teraz dobuduję. Tutaj. Zrobię tak. I dyr. Nie. Myślałem, że to nie będzie działać, bo rzadko mi mechanizmy wychodzą. Tutaj taki mały tunel. Nie widać. Tego będę wychodził. Sprawdźmy, czy teraz tam działa. Jeszcze tylko sufit dobuduję.
I pierwszy mechanizm gotowy. Się jaram. Dobra, więc to było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, do usłyszenia. Ja teraz stąd nie wyjdę. Trzymajcie się. No i pa, pa!